Andrzej Zdrojewski zaprosił mieszkańców Łukowa i okolic na Pchli Targ. Odbył się on w niedzielne przedpołudnie dwudziestego października.
Na ten pchli targ zaprosiłem mieszkańców Łukowa i nie tylko, żeby jeżeli coś mają w piwnicach, w komórkach, strychach, żeby to po prostu pokazać ludziom, może coś się przyda, może po prostu to spieniężyć. Dzieci zaprosiłem po to, żeby uczyli się ekonomii. A spotkanie odbywa się w ogrodzie pani Bartoszewskiej, obecnie Urzędu Miasta. A tutaj u pani Bartoszewskiej były dwa piękne orzechy i dlatego częstujemy też orzechami, herbatką i kawą. I po prostu spotkać się, główna rzecz, spotkać się z ludźmi. Żeby ludzie po prostu spotykali, nie siedzieli w domu, żeby wchodzili. No dzisiaj jest to pierwszy raz, ale naprawdę nie jest źle. <laughs> Są propozycje, żeby się spotykać dużo wcześniej, ale już zaraz będzie zima. Może jeszcze w tym roku zorganizujemy takie spotkanie jeszcze raz, tylko nie wiem w jakim terminie. Będziemy szukali okienka pogodowego. A w przyszłym roku postaramy się cyklicznie to organizować.
Bo to takie coś mi się bardzo podoba, powinno być tak raz w miesiącu.
Pomyślałem, że sprzedam swoje rowery, które leżą już od lat w garażu. Doprowadziłem je do ładu, w pełni sprawne i można na nich jeszcze, da, jeszcze dużo pojeździć. Przecież dużo ludzi handluje na pchlim targu na Facebooku. To dlaczego nie pohandlować tutaj? Na żywo.
Podoba mi się bardzo, bo tata y, dostaje kasę i może mi korki nowe kupić.
Bardzo dobry pomysł i to jest, wyszło pierwszy raz, ale to jest super. Jest, jak to mówiąc, się spotykają ludzie różnymi, z towarami różnymi, z wyprzedażą i monetami, czy tam jakieś banknoty, zdjęcia, pocztówki i ludzie się spotykają. Odwiedzają się przy okazji i jest jakaś wymiana rzeczy, banknotów, różnych rzeczy, jak to mówiąc. I niech będzie następnym razem, jeszcze raz takie coś.
No właśnie.
Miłą chęcią byśmy czekali na to.
Latem e, przeważnie, żeby było, bo tak w zimie to pewnie będzie mniej ludzi, a tak to trochę więcej niż, niż na giełdzie nawet. Na giełdzie przyjdzie dwóch, trzech swoich stałych kolekcjonerów albo jeszcze tam młodzieży troszeczkę i pójdzie. A teraz to jest tutaj bardzo dobrze, elegancko.
Mamy sporo rzeczy takich niepotrzebnych w domu, albo na przykład już dzieci powyrastały z niektórych dzieci, tak jak u mnie. No i dlatego właśnie tak postanowiłam, żeby skorzystać z tej okazji.
Przeważnie pchli targ to w internecie i wszyscy tak. przez Facebooka się komunikują, a tu jest inaczej.
Tak, tylko że nieraz jest tak, ciężko jest w ogóle się zgrać, żeby ktoś przyjechał obejrzeć sobie te ubranka, a tutaj mogą sobie po prostu popatrzeć i któreś tam wybrać, jeżeli coś pasuje.
No to tutaj akurat moja córka handluje, a ja tylko jestem jako osoba towarzysząca <laughs> do pomocy, ale niech się uczy trochę samodzielności albo handlu, niech zobaczy, że pieniążki nie tak lekko przychodzą, tylko trzeba czasami Poświęcić ku temu e, chwilę, chwilę właśnie.
Po prostu wzięłam zabawki yy, ze strychu i z pokoju, które są niepotrzebne i rozłożyłam i sprzedaję teraz. Tych zabawek już nie potrzebuję i chciałam y, sobie zarobić na nowe.
Do zobaczenia na kolejnym Pchlim Targu.